Halo, siema. Ojojojo. Ty bro! Co? Jak kontroli nie mam nad nim. Na statek, wsiadać na statek i odpływać, szybciej! No, jak ja mam to niby zrobić?
Top zero.
Cześć, cześć, ja jestem Wąsu, witam na kanale Top zero. Dzisiaj zagramy w Tzar, Ciężar Korony. Zapraszam do lajkowania, komentowania, subskrybowania, wszystkie linki w opisie, a teraz zaczynajmy, zaczynajmy i nie zwlekajmy. Ostatnia misja okazała się również dosyć prosta, szybki atak, szybkie rozgromienie wroga. Zobaczmy, co teraz nas czeka. Wkrótce po swoim zwycięstwie Giron, Wulin, Sartor i Wardal zebrali się, aby zaplanować swój następny ruch. Rozmawiali przez całą noc, a nad ranem każdy z nich podążył w swoim kierunku. Giron pozostał na wyspach, aby pomóc w ich odbudowie. Sartor wyruszył na czele wybranej grupy rycerzy do odległej krainy Hong, a Wulin i Wardal udali się na kontynent Kalta, aby odnaleźć wieżę czarnoksiężników, która, jak powiedział Giron, kryje klucz do potęgi Borga. Proszę bardzo, nowe frakcje wchodzą, bo są tu jeszcze frakcje Azjatów i jakby to powiedzieć, bliskowschodnie, no nie wiem, no Arabów, tak? Powiedzmy tak, upraszczając. Yy, I zobaczymy, yy, czy będziemy grać nimi, czy co się będzie dziać. Bo tutaj zakładam, że będziemy, rozegramy te wszystkie wątki. A jeszcze ciekawostka, Wardal zabił nam wujka, a teraz jest naszym sojusznikiem. To chyba jakiś inny N P C był wcześniej, co? Nie wiem, tutaj chyba twórcy po prostu kilka razy użyli tego samego gościa, ale to dziwne, bo nawet imienia użyli, mogli jakieś inne imię dać. No i płyniemy. Przyspieszamy sobie. Ty, dy, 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 dy. <laughs> Bądźcie pozdrowieni, podróżni! Jestem Marsim, skromny pustelnik. Co sprowadza was do krainy Kalta? Chciałbym powiedzieć, że jesteście tu mile widziani, ale już wkrótce sami się przekonacie, jak wyglądają sprawy. Dlaczego mieszkający tu ludzie mieliby być nieszczęśliwi z powodu spotkania z obcymi? Słyszeliśmy opowieści o bogactwie i zamożności tej krainy oraz jej gościnności. Kraina ta wciąż jest bogata i są wśród nas zamożni, ale pod rządami Borga tylko bez, bez litości i nieczuli mogą ośmielić się, aby mieć więcej ponad to, co jest niezbędne do przeżycia. Na tej właśnie całej wyspie kiedyś znajdowała się stolica całej krainy Kalta, wielkie miasto Sahra. Jedyne, co po nim teraz pozostało, to rybacka osada. Borg przeniósł swoją stolicę na kontynent do miasta Benas, dokładnie w, na wprost wyspy Sahra. Miasto to nic więcej niż ogromny fort z koszarami, kuźniami wytwarzającymi broń i warsztatami produkującymi machiny oblężnicze.
Jest aż tak źle? Słyszałem, że ludzie z Kalta nie tolerują niczyjego jarzma. Jesteśmy wysłannikami Sartora, syna króla Roana. Pojawiły się pogłoski o arabskich magach zamieszkujących wieżę gdzieś na tej wyspie, poszukujących dla Borga potężnego zaklęcia, które pozwoliłoby mu na sprowadzenie ognistego deszczu na swoich wrogów. Przybyliśmy, aby uniemożliwić im przekazanie takiej mocy naszemu wrogowi. Wiesz, gdzie znajduje się ta wieża? Nie znajdziecie tutaj wieży magów. Być może była tu dawno temu, ale nie pozostał po niej żaden ślad. Ja również słyszałem o magach Borga pracujących nad zaklęciem ognistego deszczu, ale o ile wiem, ich wieża znajduje się gdzieś na stałym lądzie. Jeśli chcecie ją zaatakować, będziecie potrzebowali pomocy ludzi z Kalta. Problem w tym, że nie, nie zaufają oni nikomu, kto nie jest silny lub szlachetny. Nie po tym, jak niedawno zostali, zaufali ambasadorom Borga, a teraz wszyscy słono za to płacimy. Mm. Czy nie słyszałeś o Wolinie, kapitanie króla Roana? Ja zaś jestem rycerzem Bractwa Obrońców. Z pewnością znasz te imiona. Krążą o nich legendy. Nie tylko na ziemiach południa. Słyszeliśmy o tych imionach, tak jak i znaliśmy imiona i tytuły ambasadorów Borga, którzy mieli okazać się szlachetni i uczciwi. Same słowa i imiona nie pomogą wam w zdobyciu przyjaźni tutejszych ludzi. Jeśli spróbujecie udać się na Sahrę, wykrzykując wasze imiona, najprawdopodobniej zostaniecie powitani jedynie przez ostrza mieczy. Nie, musicie wykazać waszą wartość, pomagając potrzebującym spośród mieszkańców Kalty. Na sąsiedniej wyspie znajdują się dwie małe wioski. Porozmawiajcie z tamtejszymi ludźmi i zróbcie to, co do was, to, co, o co was poproszą. Kiedy zrobicie wszystko, co w waszej mocy, wróćcie do mnie. Rozgłoszę wieść o waszym powrocie, a kiedy wszyscy zobaczą, że rzeczywiście dobrze nam życzycie, będą gotowi wam pomóc. Łoje, jakie to zaplecze fabularne. To jest jedna wioska, ty on ma taką fryzurę, czy to była jego czapeczka? I tu druga wioska, no dobra. Zapiszmy to. Kampania trzynasta, mam nadzieję, że się nie pomyliłem. Mamy Wardala i mamy Wulina, który jest ranny. I mamy dom, a tutaj jest Marcin, kapłan. Wulin, Wardal i Galeon muszą przeżyć. Wulin i Wardal muszą porozmawiać z Azimem i Falą w dwóch wioskach na wyspach na południowym wschodzie. Pomóż im, a następnie wróć, aby porozmawiać z Marcinem. Okej. Papa niedźwiedziu. Wyginęły na tej wyspie. <laughs> Yo, yo, Azim. Witaj, dobry człowieku. Mam na imię Wulin, a to jest Wardal, rycerz Bractwa Obrońców. Przysłał nas tutaj pustelnik imieniem Marsim. Powiedział, że będziesz potrzebował pomocy, a my chętnie wyświadczymy ci przysługę.
O, witajcie, szlachetni rycerze! Jesteśmy w wielkiej potrzebie i Marsim dobrze zrobił, że powiedział wam o nas. Ryby w okolicach tych brzegów nie występują tak obficie jak kilka lat temu, a są jedyną rzeczą, dzięki której możemy przeżyć na tej nagiej wyspie. Tydzień temu przybyli poborcy podatkowi Borga i zażądali, abyśmy wpłacili do skarbca tysiąc sztuk złota. Tysiąc sztuk! Nigdy na naszej małej wyspie nie było tak dużo złota. Jeśli w ciągu tygodnia nie zapłacimy mu tak dużej sumy, zostaniemy zmuszeni do pracy w kopalniach Borga. Jesteśmy prostymi rybakami, a nie wytrzymałymi krasnoludami i z pewnością przyjdzie nam tam zginąć. Tylko cud może nam ocalić. O, może tam rzeczywiście potrzebujecie cudu, ponieważ nie mamy ze sobą tak dużo złota i na pewno nie jesteśmy dość silni, aby w przypadku, gdy odmówicie zapłatę, utrzymać tą wyspę przeciwko całej armii Borga, znajdującej się na kontynencie Kalta. Niech Bóg ma nas w swojej opiece, gdy odmówimy. Nie, nie, nie miałem na myśli niczego takiego. Istnieje sposób, w jaki... Istnieje sposób, w jaki możesz pomóc nam biednym rybakom, dobry panie. Na północ znajduje się wyspa Czaszek. Mówi się, że znajduje się tam skarb leżący na ziemi. Wystarczy go tylko odnaleźć. Jednak wyspa ta jest niebezpieczna. Zamieszkują ją dzikie bestie. Jeśli wciąż chcecie nam pomóc, porozmawiajcie z kapłanem Razmą. Kawałek drogi stąd na zachód. On wie więcej na ten temat. O, idziemy. I idziemy. A, witajcie, szlachetni lordowie. Chyba wiem, po co tu jesteście. Chcecie dowiedzieć się o wyspie Czaszek. Skąd wiesz, dlaczego się tu znaleźliśmy? Wiem wiele, panie. I podzielę się teraz z wami odrobiną mojej wiedzy. Na wyspie Czaszek znajduje się skarb, jednak rybacy mądrze robią, że omijają brzegi tej wyspy. Są tam niebezpiecz- niebezpieczne bestie, ale nie powinniście się obawiać. Wyspa jest ta przeklęta, a zamieszkują ją duchy tych, którzy zostali tam dawno temu zamordowani przez piratów. Zginęli oni za skarby, za skarb, który się tam znajduje. I teraz będą go strzegli przed wszystkimi, którzy próbują go posiąść. Udajcie się tam i zniszczcie duchy. Azim pójdzie z wami, aby zabrać to złoto. Jak już to zrobicie, wróćcie i porozmawiajcie ze mną. Okej. Jest i złoto. Ty, Azim. Zapomniałem cię zabrać. Dobra, podejrzewam, że to może być hard. No, weź to złoto. Dobra, wsiadać. Ale tu bestia padła. O Jezu, jaki ja głos podałem. Spełniliście dzisiaj dobry uczynek, lordowie. Nadszedł teraz czas, aby dopełnić kolejny. Spełnić kolejny. Dla was samych i przeciwko Borgowi, a może powinienem powiedzieć dla młodego Sartora. Po waszych twarzach widzę, że chcecie zapytać, skąd wiem tak wiele i dlaczego mi się zmienił trochę głos. I tym razem wam nie odpowiem, więc szkoda, abyście pytali. Na sąsiedniej wyspie sąsiadującej z nami znajduje się jak, jakaś księga zaklęć. Żołnierze Borga znaleźli ją przed chwilą i nie ważą się jej dotknąć, więc posłali po jednego z magów, aby przybył i zabrał ją. Ta księga nie może wpaść w ręce Borga. Zabijcie żołnierzy i przynieście mi tą księgę. Wynagrodzę was za to. Ruszajcie.
Yo. Okej. Okay. No to takie questy widzę. <clears throat> Very, very good questy. No i tak to zrobię, bo po co tracić armię? Wskrześ umarłych. Uuu. O, what the hell? Easy, easy. Ach, księga, macie ją! Jest to potężne zaklęcie, ożywia do martwe ciała poległych w bitwie i daje wam nad nimi kontrolę. Tak więc każda bitwa zasila wasze szeregi nowymi żołnierzami. Obiecałem wynagrodzić was za przyniesienie mi księgi. Nie mam nic, co mogłoby, co mógłbym wam zaoferować, za wyjątkiem mojej pomocy. Mogę rzucać zaklęcia, błogosławieństwa i uzdrowienia. Mogę również nauczyć się z księgi yy, zaklęć z tej księgi oraz innych ksiąg, jeśli jakieś znajdziecie. Będę za wami podążał, moi lordowie. Wasze czyny wyraźnie pokazały, że jesteście tego warci. Let's go! Niestety rozwalił mnie statek wroga i musiałem wczytać. I what the hell. No what the hell indeed. Nagle tutaj zaczął się desant wroga. E, jakieś armie po dwudziestu typa ze trzy zaczęły wpadać. Statki wroga. No ja mam tylko jeden, on ma kilka, więc jestem niestety w disadvantage. On ma przewagę, ja mam utrudnienie. No i co? No i po prostu wam tutaj przewinę. Udało się w końcu, musiałem troszkę pokombinować, ale troszkę się też podenerwowałem. No i problem polegał na tym, że nie mogłem tego Massima, czy jak on tam mędrca sobie wziąć, bo padał, a był kluczowy, bo to jest kapłan, który ma leczenie. Więc trochę pokombinowałem, w końcu udało mi się na południe popłynąć, parę statków rozwalić, trochę piechoty, no i lecę na następną wysepkę, następne questy. Dawać tu. A nie, to jednak nie wrogowie. Ciekawe. Czy to obóz wojskowy, czy wioska? Widzę domy i pracujących wieśniaków, ale jest to również wielu żołnierzy i fort. To wioska Salbara, ja jestem Fala, dowódca straży. Musicie być Wulin i Wardal z Bractwa Obrońców. Słyszałem, że Marsim rozmawiał z obcymi o takich imionach. Masz bystre oko w sprawach wojskowych. Być może naprawdę jesteś Wulinem, strażnikiem przybocznym króla Roana. Byliśmy zmuszeni rozlokować tutaj nasze oddziały, aby chronić mieszkańców wiosek przed przepływającymi przez te wody piratami. Dlaczego pozostajecie tutaj i czekacie, aż piraci przybędą i was zaatakują, zamiast udać się, aby odnaleźć ich siedlisko i zniszczyć, zniszczyć ich raz na zawsze? Jesteśmy niemal pewni, że ich baza wypadowa znajduje się na małej wyspie na północy, ale nie możemy ich zaatakować. Jest nas zbyt mało, niewielu wolno nosić broń, oczywiście za wyjątkiem żołnierzy Borga. Ale im nie zależy, aby walczyć z piratami. Wydaje mi się nawet, że dostają oni część zdobytych przez piratów łupów, w zamian za co pozostawiają ich w spokoju. Poza tym nie mamy statków wojennych, nie możemy zaatakować statków piratów na rybackich łodziach. Możemy wam pomóc, mamy statek z działami i myślę, że jest nas dosyć, aby zaatakować obóz piratów. Powiedzcie nam tylko, gdzie mamy się udać.
Zaraz pokażemy wam drogę. Macie potężny statek, ale myślę, że można go wzmocnić. Damy wam trochę drewna, byście mogli zmodyfikować statek, tak aby zdawał większe szkody podczas bitwy. Piraci uwięzili uzdrowiciela z tutejszej wioski. Jeśli uda wam się atak na piratów, odnajdźcie go proszę i przyprowadźcie z powrotem do wioski. Jest tutaj bardzo potrzebny. No okej. A mogę z fortu skorzystać? Dobra, tu są piraci. Nie, nie mogę. Tylko tyle mi jednostek zostało? Co wy gadacie? Zanim jeszcze przejdziemy do bitwy morskiej, trochę tutaj mapy pozwiedzałem, jakieś dwa łuki plus piętnaście ataku, zebrałem, dałem Wardalowi i Wulinowi, zebrałem książkę na Lightning Bolta, ale to jak już wróciłem, to zaraz zobaczycie na filmiku. No i warto tu zwiedzać tą mapę, na pewno wszystkiego nie odkryłem, bo jest tego sporo. Jeśli chodzi o samych piratów, no to outrange'uję tu wieżyczki, więc to było proste, a jeśli chodzi o statki, to pewnie widać na filmiku, jak ja robię taktykę, że strzał, odejście, strzał, odejście, bo tutaj statki z dział strzelają tak, że musi kula dotknąć model, więc można tutaj skillowo to zrobić, co jest całkiem fajne. Niestety te statki, które strzelają strzałami, nie mają takiej mechaniki i te strzały nas zawsze dosięgają, więc miejcie to na uwadze. <clears throat> Słyszeliśmy już o bitwie na wyspie piratów. Widzę również, że uratowałeś naszego uzdrowiciela. Twój wspaniały statek prawdopodobnie wymaga naprawy. Najmniejszą rzeczą, jaką możemy zrobić, to odpłacić ci za twoją uprzejmość, jest pomoc przy naprawie statku. Jeden z naszych wieśniaków uda się z tobą, tak abyś mógł naprawić statek za każdym razem, gdy znajdzie się taka potrzeba. Gdy zajdzie taka potrzeba. Myślę, że będziesz tego potrzebował, aby podczas przyszłych bitew być w wyśmienitej kondycji. Idźcie, niech towarzyszy wam błogosławieństwo tutejszych dobrych ludzi. Let's go! Ma pioruna? Ma pioruna. Do statku. Halo, siema. Ojojojo. Mnio, mnio. Tak, i teraz do tego Masimy z powrotem trzeba wrócić na start. O! Świadectwo twoich dobrych uczynków rozprzestrzenia się szybko. Wszyscy na wyspach wiedzą, że pomogłeś potrzebującym. Ludzie mogą jeszcze nie być gotowi, aby walczyć dla ciebie, ale są tacy, którzy ci pomogą. W jaki sposób? Być może dasz kogoś, kto wskazać na drogę do wieży, której szukamy. Powinieneś pójść i rozmawiać z Kafarem. Był u mnie przed chwilą i wypytywał o ciebie. Wyglądało na to, że wie o wiele o tobie. On sam zasugerował, że posiada informacje, które mogą być dla ciebie okazać bardzo cenne. Bądź jednakże ostrożny, ponieważ Kafar znany jest ze swojej odwagi i przebiegłości. Często robi to, co według niego przyniesie mu najwięcej korzyści, czasami kosztem innych. Pójdziemy i porozmawiamy z tym Kafarem. Niech statek pozostanie tutaj na kotwicy do naszego powrotu. Dziękuję za radę, stary człowieku. A tu jest ten Kafar. Aha, i statek stracił kontrolę. <coughs> O, jaka piramida. Nie podoba mi się to. Marcin ostrzegał nas przed tym kafarem, a teraz widzę, że miejsce, w którym możemy go znaleźć, jest idealne na zasadzkę. Wszystkie drogi są dobrze widoczne. Dlaczego jakiś buntownik miałby Za miejsce naszego spotkania wybrać punkt wyspy, najbliższy miastu wroga. Pozostańcie tutaj, pójdę i rozejrzę się. Jeśli wszystko będzie w porządku, dam znak, abyście przyszli. Będę z tobą. Nie mogę pozwolić, abyś stawił czoła niebezpieczeństwu w pojedynkę. Nie, Wardalu. Jeśli jest to zasadzka, przynajmniej jeden z nas musi pozostać z naszymi ludźmi i poprowadzić ich naprzód. Źle by się stało, gdybyśmy obaj zostali złapani lub zabici. Ja pójdę, a ty zostaniesz. Jeśli cokolwiek mi się przydarzy, ty wypełnisz naszą misję do końca. Czekaj na mnie tam, przy piramidzie z piasku. Okej. Cutscene time. Cóż, przywasz pojedynkę, Wulinie? Gdzie są twoi żołnierze? Dlaczego nie ma ich przy tobie? Na wypadek, gdybyś ich potrzebował? Zawsze lepiej jest sprawdzić teren przed wysłaniem głównych sił naprzód. A jeśli naprawdę masz cenne informacje, ja jestem gotów ich wysłuchać. Nie ma potrzeby, aby inni ci towarzyszyli. Jeśli chcesz o tym mówić, nieprawdaż? O, ważny i odważny jak zawsze. Widzę, że się nie zmieniłeś, Wulinie, strażniku przyboczny króla. Może mnie nie pamiętasz, ale ja pamiętam cię dobrze i mam z tobą rachunki do wyrównania. Przybyłeś, aby wykraść sekret ognistego deszczu, ale twoje wysiłki są daremne, a ty jesteś nieświadom swojego szaleństwa. Wieża magów znajduje się daleko stąd, na pustyni na wschodzie, wysoko na szczycie skalistych urwisk Rajby. Jest ona strzeżona, ale nawet gdybyś potrafił prześlizgnąć się obok straży, nie zdołałbyś wdrapać się na strome urwiska, chyba że umiałbyś latać. Teraz jesteś w mojej mocy, pożałujesz tego, że tu przybyłeś. Wulin potrzebuje pomocy, do ataku! A zacz przepraszam. Wulin potrzebuje pomocy do ataku! Nie, nie zbliżajcie się, głupcy! Nie możecie mnie uratować. Biegiem uciekajcie na wyspę Alita i powiedzcie Gironowi, że musi wymyślić sposób na przetransportowanie armii na urwiska Rajby. Musi się o tym dowiedzieć. Szybciej, uciekajcie! Ej, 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 ej. No i co, kolejny upierdliwy fragment Tzara. Musimy dobiec przynajmniej Wardalem do statku i dopiero wtedy odzyskujemy nad nim kontrolę. Ale dalej strzelają do nas i goni nas kolejny statek, więc trzeba to zrobić skillowo. Jak widzicie, ja tutaj na jakimś mega low H P to zrobiłem. Musiałem też wczytać, <laughs> bo nie udało się za pierwszym razem, no ale nic dziwnego, jak tam byłem na dwa strzały. Fuck you! Easy! No i co? I odniosłem zwycięstwo! Kurde, kolejne zabugowane triggery tutaj na koniec misji. Nie fair w ogóle ustawione tu jest. Jak to brak kontroli nad statkiem, dopiero jak ja podejdę, jeszcze układany jest. I armię najlepiej zostawić właściwie tam wcześniej. No nie, no nie, no jestem zniesmaczony. No ale dobra, udało się, udało się. No potem będę miał śmieszne wspomnienia, zabawne, tak? Wspomnienia, że musiałem tak tutaj starać się, żeby Gierkę pocisnąć. Mapka spoko, ale dużo, dużo częściej użyta niej. No tutaj tak naprawdę, o, na tych wysepkach mieliśmy większość przygody, a pół, północny ten, yy, północny zachód w ogóle nie użyty. No ale nic, no dobra. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie. Ja byłem Wąsu, wy byliście wy. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrybowania. Wszystkie linki w opisie, a na razie bywajcie, bywajcie. I następne odcinki wbijajcie. I działo okrętowe. Zapraszam do komentowania, oceniania i subskrybowania. Chcemy dobić tysiąc subów i dalej rozwijać nasz kanał. Jeśli chcecie wesprzeć nas mocniej, to zostańcie wspierającymi. Przycisk pod filmem. A tymczasem bywajcie, bywajcie.